No witam wszystkich, więc wypadałoby teraz zrobić troszeczkę, zorganizować naszą armię i w ogóle i marynarkę, więc może zaczniemy od, od naszej armii. Więc jak zorganizować armię tutaj? Na początku dam tylko jak ustawić front, linię frontu, a później będzie wideo o taktyce, jak się rysuje tam strzałki i tak dalej. A to już będzie troszeczkę później. Na razie chcemy po prostu wziąć, zorganizować nasze, a, nasze wojsko, nasze dywizje, które mamy w armię. Więc a możemy je wszystkie wziąć. Trzeba się troszeczkę więcej zbliżyć. Ok. Mamy trzydzieści dywizji. Nie zapomnijmy tutaj a, dywizji w Rzeszy Niemieckiej. Ok. Mamy trzydzieści dywizji. Jeżeli chcemy jeden typ dywizji mieć, na przykład pancernych, to klikamy dwa razy i wtedy nam tylko idziemy do, na ten teren, co wybraliśmy, żeby tylko dywizje pancerne się pokazały. Jeżeli chcemy mieć inne typy dywizji, na przykład piechoty, to klikamy dwa razy i było trzydzieści dywizji, a teraz jest dwadzieścia cztery. Widzimy to? Ponieważ mamy dwadzieścia cztery dywizje piechoty. Więc a, damy dowódcę tutaj. A jedna armia może mieć maksimum dwadzieścia cztery, dwadzieścia cztery dywizji. A po polsku to się nazywa piechota, ale na szczęście nie gramy po polsku, bo jest bardzo źle przetłumaczone, gdzie nic nie ma sensu. A wiem, że to jest infantry przez inf. I to samo macie po polsku, jak napiszecie piech. Ok, my weźmiemy sobie specjalistę od piechoty, weźmiemy sobie takiego gościa, który jest dosyć słaby, ale jest od piechoty. A, i ma ten symbol Old Guard, który nam daje to, że mocniej się okopie. I to jest bardzo dobre, ponieważ my chcemy, żeby oni się mocniej <laughs> okopali. A, bo jego damy na granicę francuską. I teraz tak, a jest parę trików. Jeżeli chcemy dać na frontline, to jest ta gra tak głupio zrobiona, że naciskamy tutaj ten, ten znaczek i klikamy lewą myszką i wtedy obsadzi granicę z jednym krajem. To jest dobre. Ok, tu go wymazałem. Ale co zrobić, jeżeli chcemy mieć granicę na przykład, żeby ta cała armia obsadziła powiedzmy granicę też z Luksemburgiem albo nawet do Belgii. Ok? A klikamy tutaj i nie możemy tego robić, moi drodzy.
Zobaczymy, jak on teraz pójdzie. Jak widzimy, on nie obsadza w ogóle dywizji tutaj tego kraju, ponieważ ta gra jest na tyle głupia, że on może tylko yy, obsadzić jeden kraj. Jeden <laughs> frontline zrobić na granicy jednego kraju. Ble. Notabene, dlaczego on poszedł tylko tutaj, a nie poszedł tutaj przez Saarbrücken? Dlaczego? Czy on jest taki głupi? Nie. A ponieważ nie daliśmy Nadrenii, w związku z traktatem wersalskim nie możemy militaryzować tej granicy tutaj, więc nie możemy tutaj wysłać wojska, dopóki nie zrobimy fokusa Nadrenii. Ale my tego jeszcze nie będziemy robić, więc to nie jest błąd komputera, że tylko tutaj obsadzi, a tu zostawił całkowicie bez wojska. Nie mamy militaryzacji Renu tutaj Nadrenii, więc nie możemy tutaj mieć wojska według traktatu i się słuchamy tego, dopóki tego fokusa nie zrobimy. A więc możemy zrobić jeszcze jeden trik. Oj, sorry. A wymaż to. Thank you. Jest coś takiego jak fallback line. A i fallback line możemy zrobić coś takiego, że idziemy tutaj powoli na naszym terytorium. Jak widzimy, możemy zrobić to linię frontu taką, jaką chcemy, a również z terytorium, które nie należy do jednego kraju, tylko możemy zrobić te, takie, jakie chcemy. Co to jest fallback line? To jest źle nazwane, a fallback line y, to jest też źle przetłumaczone po polsku, bo to źle było, jest nazwane. To jest linia obrony. Więc możemy zrobić linię obrony, oczywiście tam na naszym terytorium. I możemy zrobić taką linię obrony, że on obstawi wszystkie te kraje. Okay? Przepraszam, obstawi tam, gdzie mamy tą linię frontu obronną zrobioną, linię obronną. A to jest ten znaczek, ok? I teraz możemy go robić gdzie chcemy. Możemy go zrobić na przykład o coś takiego i go teraz damy i widzimy, że on teraz obstawia się inaczej. Widzimy to? Ok. A więc e, mamy linię, mamy do wyboru frontline, czyli linię frontu. I mamy do wyboru fallback line, co jest tak naprawdę linią defensywną, którą możemy właśnie robić. I to jest ten trik, że dużo ludzi na początku mówi, no kurde, jak tu obstawić, żeby, żeby oni też bronili tutaj na przykład Luksemburga albo i Albo bronili też a, tutaj Belgii, bo, bo ta góra jest na tyle głupia, że mi nie daje. Nie, gra ci daje, tylko trzeba użyć innej opcji tutaj a, linii obronnej, która się nazywa linia, coś tam po polsku też źle przeczytali, fallback, to znaczy linia wycofywania się. To bardzo źle, źle napisali. To jest linia obrony. Więc tak to wygląda, to jest ten trik właśnie. I możemy linię obrony dawać gdzie chcemy. Um, następną rzecz, co chcemy zrobić, to chcemy zrobić... Mamy tutaj taki alert, który jest Unassigned Division i on nam daje do dywizji, które pokazuje nam dywizje, które nie należą do żadnej armii. A i teraz chcę wam pokazać, że in the field mamy nie należą do żadnej armii i nie możemy nimi dowodzić. Okay? Znaczy możemy, ale brakuje nam bonusów. Więc teraz chcemy zrobić coś takiego, że ruszymy dywizję zmotoryzowaną do Berlina i wiem, tutaj jest dywizja górników. Górników? Górali? <laughs> Co ja mówię? To są y, dywizja górali tak naprawdę, strzelców alpejskich. Gebirgsjäger. A ich damy też do Berlina. Notabene, żeby oni poszli szybciej, możemy im dać tutaj, to jest kontrol B, albo tutaj wcisnąć. A, i oni teraz, teraz bardzo szybko pójdą, ponieważ używają infrastruktury, czyli używają, nie maszerują, tylko używają pociągów. To jest dobre, żeby się szybko przemieszczać. Jest jeszcze jedna rzecz, którą wam pokażę. Czy my tutaj mamy wszystko dobrze? Tak. A notabene to jest dywizja kawalerii. Też ją przemieścimy szybciej. Tutaj kontrol B. I oni się szybko przemieszczają. Um, I teraz, jak w tej grze działa transport morski? Mamy konwoje. I konwoje używamy do transportu. A później to pokażę, jak będzie marynarka. Na razie mamy jeden konwój, który zaopatruje tutaj wojsko w niezbędne rzeczy i zaopatrzenie, ponieważ jest pewien kraj, który nam przeszkadza. I nasze Prusy są odłączone, jak widzimy. Więc będzie wojna. A jak jest taka sytuacja, gdzie jest odłączony od głównego kraju matki jakiś rejon, to zawsze będzie wojna, żeby te, połączyć ten rejon. A Wujku Timo, a Kaliningrad teraz jest odłączony od Rosji. No, no właśnie. No właśnie, zawsze będzie wojna, żeby to przyłączyć do macierzy. Zawsze. Zawsze. Nie ma mowy, żeby nie wywołali, żeby kraj nie wywołał wojny, żeby się nie połączyć. Ok? Ok. No, no to wiemy przyszłość Polski. Możecie sobie pożegnać się z życiem. Ok. Więc a, a teraz klikamy na tą dywizję konników, Patataj, i chcemy, żeby oni poszli do jakiegoś portu. Nie możemy kliknąć tutaj. Nie możemy kliknąć tutaj, ale możemy po- zrobić, żeby oni poszli do portu. Ok, to nieważne. I oni teraz pójdą sobie, znaczy płyną, jak widzimy stateczkiem, do tego portu. I teraz go damy do Berlina, bo chcemy to zrobić. Damy go kontrol B, żeby on przeszedł tutaj szybko. Albo tu możemy kliknąć i on wtedy pojawi się w Berlinie. A i teraz jak klikniemy na te Unassigned Divisions, to wszystkie są w Berlinie. I damy go do następnego dowódcy. A ja już wiem, że to będzie um, drużyna pancerna, którą nazwamy, nazwiemy go Panzer. Niech to będzie Heinz Guderian. I wiemy, że to już będzie Panzer. Później to możemy nazwać jak chcemy, chociaż nie, możemy to nazwać a, Panzer G jako Guderian. Możemy też zmienić kolor, co jest bardzo istotne, jak będziemy później malować. Chcemy na przykład, żeby on był dobrze się dawał. Może być, może być różowy, wtedy się będzie łatwo go widać, albo jeszcze lepiej może być... Nie, nie będzie różowy. A Panzer G możemy mu wybrać, jako to jest Guderian, to możemy dać mu symbol G. Teraz się zmienił tutaj na symbol G. Um, a, I damy ich, czy damy im dowódców? Damy im dowódców marsza- polowych marszałków, więc a, to będzie zachód. Więc mamy teraz do wyboru tutaj gościa. Ok. A, i stworzymy teraz y, głównego dowódcę. Klikamy tutaj, ponieważ wtedy szukaliśmy panzera. A jak klikniemy tutaj, to y, da nam wszystkich dowódców, a jak tutaj coś dam, jak tutaj napiszemy coś, to wtedy nie będzie, nie będzie innych dowódców a, pokazywać. Więc my chcemy tutaj, żeby ten jest na zachodzie, więc oni tutaj będą defensywni. Patrzymy tutaj na defensywę. Rundstedt jest defensywny. Daje nam więcej entrenchment, czyli okopania się. Damy go tutaj. Nazwiemy tego, tego gościa Armia Grupa jeden. Nie, to będzie West, Armię Grupę. I teraz wiemy, że on będzie na, tutaj bronił się przy Francji.
Natomiast ci goście będą szli na Polskę, więc klikniemy Guderianka i klikniemy go tutaj. I to nam daje a, następne dowództwo. Więc a, to jest armia grupa jeden, zaraz to nazwiemy inaczej. Oni będą ofensywni, a co to jest? Armor officer, whatever. Więc go damy tutaj i nazwiemy to armia grupa jeden. Nie, to będzie Ost, armię grupę, niech będzie. A i co następne możemy też zrobić, to to, że a, ci goście teraz, jak klikamy na to dowództwo, możemy tutaj kliknąć na nowy teatr. I teraz jest wszystko ma ręce i nogi, ponieważ um, tutaj mamy Guderiana, który jest na niemiecki teatr dwa. Nie, to będzie Ost. A tutaj będzie West. I powoli to nabiera rumieńców. A lubię też zmienić tutaj te głównego dowództwa, te laury. Ja lubię mieć taki kolorek, przepraszam, taki symbol, ponieważ to jest symbol dowództwa. To jest mniej ważne, ale ja to lubię robić. Lubię też robić coś takiego, że moje, moje armie pancerne będą miały litery G, H, E, Z. Okay? Moje armie pancerne będą miały litery, natomiast armie
Bereit zum Ausrücken.
normalne będą miały, a na przykład to będzie druga armia, a będą miały inne symbole, więc litery są, niech to będzie. Możemy to później sobie nazywać, a możemy to sobie nazwać na przykład West, a możemy to nazwać sobie osłona West, jak chcemy, możemy to nazwać jak, jak chcemy. Um, I teraz jak klikniemy tutaj na dany rejon, to nam pokaże, gdzie co jest. Możemy też klikać tutaj. I później jak będziemy mieli więcej armii, jak klikniemy na dowództwo, to nam da wszystkich dowódców. Więc na razie to jest takie sobie zorganizowanie, a, ale chciałem to pokazać. W następnych odcinkach będziemy, jak będziemy robili ofensywę, to pokażę, jak się robi ofensywę. Jak chcemy się bronić, to możemy zrobić właśnie
Bereit zum Ausrücken.
albo linię obrony, czyli fallback line, zapamiętajcie to sobie, to jest bardzo ważne, albo frontline, żeby obsadzili tutaj granicę z Francją. I żeby to zrobić, to my to zrobimy, a tą linię obrony wymażemy. A, i on tutaj siedzi, aha, on tutaj siedzi, ponieważ jest demilitaryzacja Renu, więc on to później obsadzi a, całą granicę francuską. Tyle na tyle, jeżeli chodzi o organizację wojsk lądowych na początek.